Dzień dobry bardzo wszyscy. Co ja kurwa odpierdalam? No dobra, siema, jestem Diament. Gramy sobie w rankedy.
No.
Diament?
Jest ze mną Pele, jest ze mną
Diament, kiedy jakiś odcinek z PUBG'a?
Prosto, Team Ghost. Lecimy.
Pa, pa, para, pa, para.
Czekaj, bo coś mi mówią. Co ty mi tam mówisz?
Parararara, ta, ta.
Kurwa, prosto jak ja cię głośno.
Snajper jest. I już go powinno nie być, bo termita dostał na łeb.
A!
Ale jakoś przeżył.
No nie, jednak jest.
Diament jesteś?
Jestem, tylko ja nie chcę go tak dobrze słyszeć.
Właśnie coś go nie słychać.
Jestem, halo, halo. Słychać mnie czy nie?
Diament.
To ja środeczkiem pójdę. On się musi skupić.
Co mi się tu stało, że mnie nie słychać? Bez połączenia.
Snajper po Marku.
Słychać mnie czy nie, kurwa? Raz, raz, raz.
On nie awczył przez chwilę, teraz się rusza dopiero.
Ja pierdolę, ja sobie...
Nie, wygląda, jakby miał lagi, chociaż nie wiem. No, ewidentnie jakieś lagi ma. Nie, kurwa!
Jestem głupi, kurwa.
No nie, za tobą, za tobą, za tobą jest, za tobą!
Teoretycznie wiadomo.
Mam jakiś problem z tym mikrofonem w grze teraz.
Żyjesz?
Mogę tylko na przycisk włączyć.
A wiesz, za tobą jest. No niestety.
Jak to włączyć? No... Friend. Jest! Działa!
Random robi na pewno.
Woohoo! Czy nie działa?
Działa. Diament, kiedy PUBG?
Mm, działa, działa.
Oho! Nie mogłem włączyć mikrofonu, miałem tylko na przycisk.
No.
Zajebiście, w końcu. Tylko szkoda, że przepierdalamy póki co. Chłopaki, co się dzieje?
Ty to mi powiedz, kiedy będzie odcinek z PUBG'a.
Jak ten kurwa... Jak on jest pierwszy? Halo, to jest ten chuj na pewno pierwszy.
Ja nie wiem, kiedy... W sumie nawet nie mam pojęcia. Może trochę Zuzie pouczę grać, to wtedy coś wypuszczę.
Bo jak coś, to można pyknąć tu któregoś dnia.
Środkiem, środkiem wejdą.
Nie! Nie, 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 nie. Jezus Maria.
Oj, tego widziałem.
Można w sobie wypyknąć.
Jest przy A.
Ała! Plecy, prosto plecy, ze schodów.
Wiem, wiem, wiem.
Ale ja się nie nadaję do rankedy, kurwa.
Plecy! Prosto od pleców nam idą.
Kurwa, górą jeszcze.
Nie pierdalaj.
A dobra, ten zginął.
Prosto w tobie nadzieję.
Kurwa mać no.
Chuj, chuj!
Pierdolę.
Pięknie, pięknie.
Skąd ta kurwa?
Dobra.
Diament, przecież przegrywamy. Halo, co jest?
No ja właśnie kurwa nie wiem, czemu przegrywacie.
Z tym przegrywać, o ty kurwa. No przecież ktoś tu nam zaniża rangę chyba, nie?
O! Kurwa, to nie zdążyłem przeładować.
Dokładnie. Ja pierdolę też chyba. Ja pierdolę.
Nie wiem,
Nie.
Diament, wiesz, jak mi tryb się odpala.
No właśnie widzę. Też bym go odpalił. Czekaj, czy mam w ogóle to na loadoucie? Mam. Dobra, lecimy.
O kurwa! Gościuwa, kuźwa, ja pierdolę.
Dobra, zostaliście tylko wy.
No. Pierdolę, serio. I oczywiście ASM-ka, bo innych broni nie ma.
<laughs> Ale ASM-kę Shadow nerfili w środku sezonu.
<clears throat> Tak, kurwa, co ci daje jakieś 5 magazynku mniej w chuj, ja pierdolę.
No fakt, nadal jest celna.
Jak jest kurwa Shadow Nerf, to jest kurwa Shadow, tak? Czyli niewidzialny dla nich. Czyli mają go w dupie tak naprawdę.
Enemy in sight.
Dawaj go, dawaj go!
Pięknie.
Target down.
Dawaj! Pele, dawaj!
To naprawdę nie ma takiej opcji jak ślizg.
I...
<clears throat> No, to pięknie nam idzie.
Kurwa, będziemy się na czas bawić.
Dobra, chłopaki, sugeruję przestać dawać im fory.
<laughs> Tak, tak.
No, ja mam pierwszego Peacekeepera.
Dobra. Teraz comeback.
A.
Nie! No <laughs> kurwa! Oczywiście jeszcze jak lamus najgorszy się wyłożyłem.
Na Amon dwóch.
A, no tak, jeszcze jest DRH, no tak. Ja pierdolę. Ja pierdolę. A ten ze snajpą to...
No was coś boli chyba.
Dobra, ustalmy, to była rozgrzewka.
To było tylko
Właśnie.
Dokładnie. Dobrze cię wyszkoliłem.
Tam jest jakiś horror na kanale.
Nie mam pojęcia. Zuzia teraz nagrywa mi horror, bo ja powiedziałem, że chuj.
Damy klasa.
Nagrałem 4 odcinki, mi się strasznie nie chciało tego horroru nagrywać, a już 4 odcinki są, więc dałem Zuzi telefon i niech nagrywa. Dokończy mi serię. Więc będzie zastępstwo.
To DBD?
I to zajebiście.
Nie, z Aliena. Już pierwszy odcinek zmontowałem, całkiem spoko jej wyszło. Więc od czasu do czasu i ona będzie pewnie na kanale. Ma się od tego ludzi, nie?
No i to jest jakaś mapa porządna.
No dobrze.
To jaki to był?
To lecimy.
<clears throat> O, jakiś Polak chyba jest.
Diament, jaki to był horror?
Maciej.
Alien. Alien Black Ops. Na telefon.
Alien chyba, tak?
Mhm.
A, ja tam czegoś.
No telefon to...
Wiesz, jakiego ci polecam?
Ładny, ale całkiem spoko.
Outlasta. Peacekeeper na złoto?
Aha, to był typ.
Oj, oj, jak mi ładnie idzie. Dzień dobry. Tak, to był typ. Coś tam się rzeź dzieje ładno.
Loa mam.
Mam go! Nie! Kurwa! Gnoju! Dobra.
<laughs> Kurwa, mam go. W ogóle tak na BRC na ćwika trafiłem.
Bo się skapnął, że biegnę.
A, na Polaczków trafiliśmy.
Gdzie on jest? Serio przy bombie tutaj? A nie, to jest A. Błagam, nie spierdolcie tego.
Ja nie widzę, gdzie on jest.
A, dobra. Już go nie ma.
O, ale się skitrał.
Diament, ty masz Peacekeepera na złoto?
Tak. Robię sobie diamenta.
A, ja już mam go zrobionego.
Zrobię sobie diamenta, jak to zabrzmiało.
Prosty zboczeńcu.
Nie! Kurwa! Na górze DRH. Skitrany w rogu. Czeka, aż będą wchodzić po schodach.
Na BRC ostatnio tak zrobiłem.
O, na ich respie jest jeden. Się kampi.
O kurwa.
A wy tam się nie przebiliście jeszcze. Okej.
A.
O! Ja nie mam trochę broni pod Search and Destroy, bo tak się po prostu bawiłem, więc nie wiem, z czego strzelać.
Widzę R, mocny.
Mogę was kurwa przygwożdżającym osłaniać.
O Jezu. Dawaj, dziku. Ty, taki samolot jak mój masz.
Tam jeszcze jeden jest. Dawaj go prosto! <laughs> Kurwa, snajper mnie dojechał.
W oknie! W oknie, w oknie! Nie no.
Ej, ale przygwożdżający działa.
Ale Peacekeeper, mimo że mały, to skurczybyk potrafi przycisnąć.
Znaczy wiesz co, Peacekeepera da się zrobić i na daleko, i na taki średni dystans, ale jako tako nie widzę, żeby to była jakaś przełomowa broń.
No, nie, on jest na blisko fajny, na daleko nie jest fajny. Nawet jak zrobię to na daleko, to jest chujowe.
Znaczy, zasięg można mu naprawdę ładny zrobić, bo 86, kurwa. Trochę lekko mniej niż snajpa. Mało broni ma taki zasięg.
Dobra, koniec. Bierzemy drwala. Drwala Kacimek.
Strona A, diament przed tobą, przed tobą. Nie, to nie jest diament, sorry. <laughs> Skin mi się pomylił. Ale strona A.
Gdzie on kurwa jest?
Domek diament. W domku.
Gdzie on tą bombę upuścił?
No nie, no Boże, chowa się za murem, a on ten mur mi robi.
Nie, czemu ja?
Ma tu za ścianą.
O! My to przejebiemy.
Koniec robocik.
Tylko ten robocik jest strasznie głośny, ale tak mi pasuje do chopera.
Nara Maciuś.
Jestem na ich respie. Ale mnie ścina, ale mnie ścina, ała. No i... Nie wiem, co się dzieje, ale ścina mi ostatnio koda, kurwa.
Prosto AFK jest. Typa AFK 1.
Dobra tam. Dobra, ten planie.
Las tam.
Ale gdzie? Jeszcze headshot. Sztos, o to chodzi.
Dobra, chłopaki, to musimy wygrać.
No jak mamy zmianę stron, a nam lepiej chodziło na tej stronie, no to uznaję, że przejmiemy. Nie, ta strona jest łatwa. Łatwo to obronić jest. Oni mają gorzej, bo muszą podłożyć bombę, a my nie musimy tak naprawdę nic zrobić.
Chyba że diament wyjebie, kurwa, agresywnie i se poleci w długą, nie? No. Także ten. Ładny, ładny snajper.
A jeden nie wyszedł.
Ale patrz, dwóch nie mają już. Defensywnie trochę trzeba pójść będzie.
Zawsze możemy liczyć, że mają jeszcze tego AFK.
Nie, playable, playable, nie ma szans w ogóle.
Kurwa, prosto nie było obok ciebie? Nie, sorry.
O kurwa.
Na mapę nie spojrzałem.
No.
Pięknie.
Jakoś tak. <clears throat>
Muszę sobie ustawić, kurwa, jakąś broń, jakiegoś AK, błagam, bo to jest tragedia. Albo M4 właśnie.
Ja sobie strzelać taka fajnego.